Zaczęły się wakacje. Warto zatem zastanowić się, czy chcemy odpoczywać z Jezusem, czy od Jezusa. Zapraszam do rozważenia Słowa Bożego.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić.
W Biblii mądrym jest nie ten, który myśli, że zdobył mądrość, szczególnie ten zadufany we własne siły i swój rozum. Mądry to człowiek prosty, dla którego pierwszym odniesieniem jest bojaźń Boża. Jezus wyraźnie zajmuje tutaj pozycję, jaką w Starym Testamencie miała mądrość Boża.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Zwyczajny nauczyciel przy głoszeniu takiej tezy naraziłby się na oskarżenie o bluźnierstwo, bowiem tylko Boża mądrość daje wytchnienie utrudzonym.
Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie.
Grecy wyśmialiby taką postawę, Żydzi jednak umieli ją docenić. Bóg bowiem jest Bogiem ludzi prostych, pochodzących z nizin społecznych. Jarzmo jest obrazem posłuszeństwa wobec Bożego prawa, które najpierw trzeba usłyszeć, a potem się nim przejąć i wcielić w życie. Lubię wakacje nie dlatego, że jest piękna pogoda i dobra atmosfera do wypoczynku. Lubię je, ponieważ wychodzi wtedy cała prawda o mojej pobożności. Jak człowiek ma tyle urlopowego czasu, musi o wiele więcej powalczyć, by nie zniszczyć hierarchii wartości, jaką budował przez ostatni rok życia. Urlop. Świetny czas do rachunku sumienia i odkrywania dowodów, jak kochamy Boga i człowieka.
Ta miłość zawsze jest trudna, ale podczas wakacji jakby jeszcze trudniejsza. Jak zacznie przeszkadzać, wtedy mamy pewność, że trzeba szukać konfesjonału. Tam ja osobiście uczę się odpoczywać od codzienności, nie od Pana Boga.